Dzień dobry, to już trzeci raz, kiedy spotykamy się w studiu Telewizji Piotrków, aby rozlosować nagrody za prawidłowe rozwiązanie krzyżówki znajdującej się w gazecie Nasz Piotrków. Serdecznie witają Państwa Sylwia Krasoń
oraz Jarosław Bąkowicz. Tegoroczna krzyżówka, która tradycyjnie znalazła się na ostatniej stronie gazety, cieszyła się rekordowym zainteresowaniem. Do Urzędu Miasta wpłynęło ponad osiemset kuponów, a prawidłowe rozwiązanie krzyżówki brzmiało: wspólnie budujemy nasz Piotrków. Także wszyscy Państwo, którzy tak wypełnili kupony i nadesłali je do urzędu, za chwilę wezmą udział w losowaniu.
Wszystkie kupony znajdują się w naszej maszynie losującej. Za chwilę poznamy zwycięzców trzech toreb turystycznych, aparatu cyfrowego, drukarki, tabletu oraz nagrody głównej telewizora. Na koniec rozlosujemy dziesięć nagród pocieszenia składających się z gadżetów promocyjnych.
Zapraszamy na losowanie.
Przystępujemy teraz do rozlosowania trzech toreb turystycznych.
Pierwsza torba trafia do pani Martyny Szwalskiej. Gratulujemy. Druga torba dla pani Gabrieli Plichty. Gratulujemy.
I trzecia torba.
Trzecia torba trafia do pani Marii Wojtala. Gratulujemy.
Przystępujemy teraz do rozlosowania aparatu cyfrowego.
Aparat wygra, wygrywa pani Zdzisława Łągwa-Plich. Gratulujemy.
Kolejna nagroda to drukarka.
Drukarka trafia do pani Jadwigi Skupień. Gratulujemy.
Teraz dowiemy się, kto wygrał tablet.
Szczęśliwym posiadaczem tabletu jest pani Zofia Kaźmierczak. Gratulujemy.
I teraz przechodzimy już do rozlosowania nagrody głównej, czyli telewizora. Kto będzie tym szczęśliwym zwycięzcą w tym roku?
Napięcie rośnie. Prosimy nie regulować odbiorników. Zwycięzcą jest pani Zofia Sitkowska. Gratulujemy.
Gratulujemy!
Oprócz nagród głównych w dzisiejszym losowaniu mamy również nagrody pocieszenia, które składają się z gadżetów promocyjnych Urzędu Miasta. Rozlosujemy za chwilę dziesięć takich zestawów.
Rozpoczynamy losowanie. Pierwsza nagroda pocieszenia.
Pierwsza nagroda pocieszenia trafia do pani Barbary Pełka.
Losujemy drugą nagrodę.
Druga nagroda trafia do pana Krzysztofa Dworaka.
Trzecia nagroda.
Trzecia nagroda trafi do pani Genowefy Dziubeckiej.
Czwarta nagroda.
Czwarta nagroda trafi do pani Marzeny Marczak.
Piąta.
Piąta nagroda trafia do pani Jadwigi Drożdżal. Szósta nagroda trafi do pani Elżbiety Bujakowskiej.
Siódma nagroda.
Siódma nagroda trafia do pani Barbary Frankiewicz.
Ósma nagroda trafi do pana Piotra Rudzkiego.
I dziewiąta nagroda.
Przedostatnia.
Zbliżamy się do końca.
Końca. Wygrywa pan Radosław Jabłoński.
I ostatnia już dziś nagroda, dziesiąta. Nagroda pocieszenia trafia do...
Ostatnia dzisiejsza nagroda pocieszenia trafia do pani Jadwigi Różyckiej. Gratulujemy. To już wszystkie nagrody, jakie mieliśmy dzisiaj do wylosowania. Ze zwycięzcami skontaktujemy się w celu ustalenia szczegółów odbioru nagród. Ale już dziś zapraszamy do lektury nowego numeru gazety Nasz Piotrków, która ukaże się pod koniec dwa tysiące piętnastego roku. Jak również zachęcamy do regularnego odwiedzania internetowej strony Urzędu Miasta piotrkow kropka p l.
Dziękujemy wszystkim, którzy wzięli udział w konkursie. Gratulujemy zwycięzcom, a teraz już żegnamy się z Państwem. Do widzenia.
Do zobaczenia.